Elo wszyscy, to Kamila.
I Michał.
Dzisiaj będziemy grać w Brawl Starsa, bo czemu nie? Wszyscy chcieli, żeby w końcu nagrałam coś, więc nagrywam. Zapraszam do mojego klubu Parafia Alleluja oraz pokażę Michała nieznanym osobom, którzy nie oglądają nas. Od nowa. Oto Michała Michał. Oto on.
Mam Star Powera na Nitę. Bardzo fajne, polecam. Jego Star Power jest epicki.
I pokażę też moje konto, bo czemu nie? Mam takie rzeczy, takie, mam dużo.
I pokaż też swoją ulubioną przyjaciółkę.
No tak.
I
Jeszcze shoutouty dla moich przyjaciół. Anka, Hubert, Adrian, Nikola, Patryk, Mateusz i Zuzka. I Martyna i Nikola. To wszystko. I zagramy w solo.
naprawdę.
Nie wiem w kim. Zobaczymy opa. I ta dobra.
Teraz Kamila gra. Kamila będzie grać. Dzisiaj pierwszy odcinek, który gramy w Brawle
Widać, nie, tak żeby nie było widać tak moich łap, tak dużo. O, to są tak.
i widzicie, jak Kamila gra Nitą. Pandą Nitą, która...
Bale 1000, więc nie tak źle.
I dwie skrzynki.
Lubię się kręcić w kółko. Nie wasza sprawa.
I tam jest skrzynka, Kamila, na dole.
O, jakaś inna Nita z jakimś Rico.
I rozwalasz.
Mój. Tak.
Brawo.
Czekaj, ten Rico.
Jestem komentatorem.
O! Aha, to
A na końcu będę ja też grać.
jest Rico, który używa auto-aima i który się kampi. I go nie dosięga.
Dosięgasz? Sięgasz i rozwalasz. Brawo.
Teraz mam mało HP.
Tam jest skrzynka.
Widzę! Nie jestem ślepa, tam jest Colt, tam jest Barley, tam jest Rosa!
I Barley.
O nie! Sio! Nie, sio, sio, sio!
Czy widzisz?
Nie dosięgasz.
Dobra. Puszczaj misia.
Muahahaha. I co teraz robisz, Rosa?
Szkoda, że nie masz Star Powera.
No szkoda. No i nie dosięgam. O, dobra, wal. Uderzaj.
Dobra. Już po Rosie.
I po Rosie.
Mamy dzisiaj fajny team.
Rosie. Dzisiaj nawet dobrze mi idzie. Piperka. Lepiej.
Sobie
Ale nie, myślałam, że głupia i pozwoli mi do niej podejść, ale nawet nie.
podejdź do Broka, bo Brok jest nie na blisko.
O nie, on mnie naprawdę... O nie, ten Colt! No, i ja byłam piąta.
Mogę rzucić... I byłaś piąta, ale może...
No ten Colt się... O! Załatwiłam Colta.
I teraz moja kolej.
Plus 2. Nawet.
To jest moja kolej, naprawdę.
Czekaj.
I teraz jest koksowy team.
Okej, dobra. Daj jeszcze raz. Ale chyba, że chcesz sobie zmienić człowieka. Nawet mi szybko ładuje, jeśli widzicie. Każdy zadymiasz to swojego, jeśli nie mówić po polsku.
Czekaj.
Ja przybliżę to.
No.
Tata, tutaj jest Michał.
Nie, tutaj uciekniemy od tego Daryla, bo on może...
Tutaj jest jego cel. Czy... A nie, to nie jest jego cel. Jest ten Daryl. Dawaj mi.
No nie no.
Uważaj, nie strać mi pucharków, proszę cię.
No Jezus! Nie.
A, i stracił mi pucharki. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Ja mam dużą rangę na Nicie.
Ja nie... Powiem wam jedno, nie umiem grać na komputerze. Komputer jest naprawdę. Tak się laguje na tym. W ogóle ja... Gdzie, Kamila, gdzie masz te rozmieszczone te E? Bo ja tak grałem i nie wolno grać.
Czekaj, daj exit, bo musimy... No bo nie będziemy tak cały czas nagrywać.
Tak.
Okej, to... Do widzenia. Pa, czyli papa.
4.
Subskrybujcie. Dziękuję ci, Michał, tak bardzo, że...
No.
Papa, wszyscy, do widzenia. Zobaczę was następnym razem. Michał, powiedz pa.
Papa.